Witamy Państwa na kanale Łosice Info. Dzisiaj przedstawimy Państwu relację z protestu rolników, który odbywa się w miejscowości Kózki, na moście na rzece Bug, na drodze krajowej numer dziewiętnaście. Zapoznamy się z informacją o tym, jak wygląda protest rolników, czego tak naprawdę oczekują rolnicy od rządu polskiego oraz od instytucji unijnych oraz o ich ogólnych problemach oraz o tym, jak przebiega dzisiejszy protest. Naszym pierwszym rozmówcą jest pan Maciej Florczuk, rolnik z powiatu łosickiego, jeden z osób, które rozpoczęły ten protest i jeden z organizatorów. Panie Macieju, tak naprawdę proszę przedstawić, czego dotyczy problem w polskim rolnictwie, że zostaliście no, zmuszeni w pewien sposób do rozpoczęcia strajku na taką skalę, czyli blokowania jednej z najważniejszych ciągów komunikacyjnych, jednej z najważniejszych dróg w Europie, krajowej dziewiętnastki.
Dziękuję w ogóle Państwu tutaj za odwiedzenie nas. Dwa postulaty najbardziej palące na tą chwilę, które nas zmuszają do takich działań, niestety, w tej formie, no to jest niekontrolowany, bezcłowy import produktów rolno-spożywczych z Ukrainy, który został przez Unię Europejską przedłużony do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kolejnym postulatem są założenia Zielonego Ładu tak zwanego. Między innymi nasz jeden z najbardziej sztandarowych postulatów to jest likwidacja wymogu ugórowania czterech procent naszych gruntów ornych, co jako każdy rolnik uważamy za działania nielogiczne, nie mające pokrycia i uważamy, że są bezcelowe, pozbawiają nas po prostu, ograniczają nam dodatkowo możliwości uprawy i źródła dochodów. Kolejny z kolejnych postulaty, które tam się też w ramach tego Zielonego Ładu przewijają, to jest yy, zamierzenie ograniczania stosowania środków ochrony roślin o kilkadziesiąt procent, tak samo jest z nawozami. To są na tą chwilę takie najbardziej, yy, prosimy, właśnie kolejny postulat, który tutaj się też narodził w ciągu yy, paru ostatnich dni, to generalnie takie yy, chcemy po prostu yy, w ramach, jako, że Ministerstwo Rolnictwa kontrolowało sytuację i w razie gdy dojdzie tutaj do jeszcze gorsze, gorszego załamania na rynku naszych produktów, żeby zostały podjęte silne działania interwencyjne.
Czy w tym, możecie, w tym momencie możecie liczyć na jakiekolwiek wsparcie z resortu rolnictwa? Czy no niestety ten protest będzie tak długo trwał, aż dojdziecie do jakiegoś porozumienia, ewentualnie uzyskacie wsparcie w swoich działaniach?
Znaczy, my dzisiaj się solidaryzujemy z innymi rolnikami. dziewiątego lutego właśnie te strajki są organizowane w całej Polsce. W dużej ilości są zgłoszone te zgromadzenia lub też inne formy protestu. Na tą chwilę wiemy, że toczą się pewne rozmowy w Ministerstwie Rolnictwa.
Pojawiły się jakieś zapowiedzi działań, ale na razie my chcemy konkretnych decyzji, które będzie można, które nam zostaną przedstawione na piśmie, gdy po prostu pan minister rolnictwa Siekierski złoży jakiś podpis, zostaną jakieś konkretne działania podjęte, bo na razie na, że tak powiem, działania na słowo, no to nie jesteśmy w stanie uwierzyć.
No dobrze, no ale to jakich konkretnych działań oczekujecie od resortu rolnictwa?
Znaczy chcemy na, tu, na ten moment chcemy dokładnego sprawdzania przepływu tych towarów rolno-spożywczych z Ukrainy. Najbardziej nam zależy, naj, najprostszym z naszej strony działaniem byłoby wprowadzenie ceł na te wszystkie produkty, co spowodowałoby o, zminimalizowanie tego importu. Chcemy też po prostu w razie, jednym z postulatów tutaj naszych jest też przywrócenie zwrotu akcyzy do poziomu dwóch złotych zeszłorocznego, bo w tej chwili został on obniżony z powrotem do poziomu złoty czterdzieści sześć. Postulujemy też poniekąd w razie dalszego spadku cen zbóż o uruchomienie działań interwencyjnych w postaci wsparcia finansowego w ramach, w postaci dopłat w pewnym rodzaju do tego, do tych zbóż.
Okej, dobrze. Także to na razie nasz pierwszy rozmówca. Poczekamy, może ktoś jeszcze się do nas e, zjawi i odezwie. E, dziękujemy bardzo, no i liczymy, że wasze postulaty zostaną wysłuchane.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Dobra. Naszym kolejnym rozmówcą jest Paweł Stasiuk z Ostromęczyna, też rolnik.
Tak.
Poprosilibyśmy o kilka słów komentarza do zaistniałej sytuacji, którą mamy miejsce tutaj w Kózkach na drodze krajowej numer dziewiętnaście.
Obecnie znajdujemy się na terenie zgromadzenia, które trwa od dzisiejszego dnia, od godziny dziesiątej, a jest zarejestrowany do wtorku do godziny szesnastej. Odbywa się ona na zasadzie blokowania jednego pasa ruchu i puszczania ruchu wahadłowo. Z godziny przerwa, z godzinnymi przerwami, a ruch ma trwać około dziesięć minut w każdą stronę.
Dobrze. Naszym rozmówcą już był jeden z współorganizatorów dzisiejszego zgromadzenia. Jakie postulaty mają rolnicy z powiatu łosickiego, które możemy przekazać za pośrednictwem mediów do osób, które odpowiadają za polskie rolnictwo?
Nasze postulaty są takie same jak w całej Polsce. Są one dwa. Pierwszym jest zatrzymanie importu żywności z Ukrainy, niekontrolowanego napływu, a drugim jest odstąpienie od zielonej polityki Unii Europejskiej, w szczególności powstrzymanie tak zwanego Zielonego Ładu i zreform-, zreformowania wspólnej polityki rolnej.
Rozumiem. Mógłbyś nam przybliżyć, kiedy polityka unijna poszła tak w zielonym kierunku, kiedy zostały podjęte pierwsze tak naprawdę wiążące decyzje w tym zakresie?
Jest to okres ostatnich tak pięciu lat, kiedy te decyzje zaczęły wkraczać w życie, bo zawsze o nich nam mówiono, powoli straszono nimi, a dopiero ostatnie lata to jest ich wprowadzanie. Między innymi dyrektywa azotanowa, która bardzo mocno nam ogranicza stosowanie nawozów azotowych na naszych uprawach.
Rozumiem, bo to jest dość istotny nawóz stosowany w Polsce, chyba jeden z głównych i podstawowych tak naprawdę. No będzie powodował, że nasze rolnictwo może przestać być konkurencyjne i tak naprawdę zmarginalizowane w tym momencie.
Ogólnie nawet bez tego nasze rolnictwo nie ma szans z Ukrainą, która nie ma żadnych, powtarzam, żadnych norm co do produkcji. Nie ma dyrektywy azotonowej, nie ma rejestru środków ochrony roślin. Tam idzie wszystko, co jest dostępne na rynku, idzie na pola. A u nas jest zakaz, więc w ogóle konkurencja jest nie do wyobrażenia w obecnych warunkach. A wracając do ekologii, tak, każde kolejne działania obniża naszą efektywność, plony będą nam spadać i mamy coraz więcej papierkowej roboty. Zamiast uprawiać nasze pole, musimy siedzieć i liczyć ilość składnika pokarmowego, azotu w tym przypadku, jaki mamy dostarczyć roślinom, żeby to było zgodne z normą.
Czy to ma jakiś sens w tym momencie?
Żadnego. Każdy z nas wie, jak mamy uprawiać swoje pola, jak mamy to robić, żeby było dobrze. Nawozy są drogie, więc też nie będziemy ich przenawozić.
No tak, no cena nawozów tak naprawdę w ciągu ostatnich kilku lat no, skoczyła kilkaset procent, yy, bo był taki moment, kiedy te nawozy zdrożały z dnia na dzień i to yy, no, w zawrotnym tempie. Yy, to też się przyczyniło do tego, że zaczęliście stosować troszeczkę w inny sposób te nawozy, ograniczać też je, więc czy jest sens tak naprawdę jeszcze bardziej ograniczać stosowanie środków ochrony roślin?
Nawozów. Tak, nie, bo każdy z nas wie, jak to robić.
Nawozów, tak.
Jest drogo, nam się nie opłaca po prostu sypać tego za dużo. To jest bez sensu ekonomicznego, tak jak pan wspomniał.
Tak, czyli to zostało gdzieś już przedstawione w resorcie rolnictwa, te wasze postulaty, tak żeby to do nich dotarło? Czy tak naprawdę to jest taki pierwszy moment, w którym?
To jest jeden, to jest jeden punkt z bardzo długiej listy po prostu. To jest jeden taki mały punkcik, a lista jest dużo dłuższa takich różnych rzeczy. A ten jest najbardziej aktualny, bo mamy wiosnę. Właśnie czas stosowania nawozów.
No tak, no za, za chwilę ruszycie w pole i będziecie musieli przygotować swoje areały do tego, żeby zacząć produkcję, no bo tak się już was niektórych określa, nie rolnikami, tylko producentami, żebyście rozpoczęli swoje zasiewy. I teraz takie pytanie, czy widzicie możliwość, jakąkolwiek możliwość, aby polski rząd wspierał was w tym momencie w Unii Europejskiej?
Możliwość oczywiście, że widzimy, przecież jest, są nasi ministrowie, są nasi premierzy, co mają głos w Unii Europejskiej i mogą zreformować wspólną politykę rolną. Od tego są, to jest tylko ich dobra wola.
Tak, no ale sam pan wspomniał, że w zasadzie Y, Od pięciu lat y, trwa y, wprowadzanie tego.
Około pięciu lat, to jest termin taki bardzo...
Tak, no i przez te pięć lat tak naprawdę nic się nie działo w zakresie y, p- polskiej polityki rolnej, aby wpłynąć na Unię Europejską?
Nikt się na, na, nikt się na nas nie oglądał. Nikt się na nas głos nie oglądał, wszystko było procedowane po najmniejszej linii oporu.
Aha, czyli tak naprawdę to jest taka, e, te protesty, które w tym momencie się odbywają, to jest taka kumulacja kilku lat.
Kumul... Wszystko się... Tak, to się wszystko kumulowało przez kilka lat i teraz to wybuchło.
To już tak, e, przechodząc może do końca, e, czy ktoś z lokalnych władz z powiatu łosickiego, bo znajdujemy się na terenie powiatu łosickiego, zjawił się dzisiaj z jakąkolwiek s- formą wsparcia dla lokalnych rolników?
Formą wsparcia na przykład byli nasi okoliczni wójtowie, którzy udostępnili po prostu dostępny sprzęt w swoich remizach O S P, jakieś stoły, więc nie widzimy sprzeciwu z ich strony. A co do władz wyższego szczebla, nie mamy informacji póki co. Nie informowaliśmy wcześniej szczególnie oprócz koniecznych formalności, nie rozmawialiśmy z nimi, bo to jest po prostu pro-, protest oddolny, rolników indywidualnych. Jak ktoś się pojawi, chętnie porozmawiamy.
Okay, no także liczymy, że ktoś się pojawi. S- Dochodzą nas słuchy, że na proteście w Zdanach bardzo możliwe, że będzie pan minister, także może dzisiaj też przy okazji was odwiedzi.
A nie, tego nie wiemy. <laughs> Niezbadane są wyroki polityków.
No tak, tego nie wynik, także dziękujemy bardzo.
No, dziękuję.
Dobra, a teraz y, przed Państwem y, komentarz y, rzecznika prasowego Policji Powiatowej w Łosicach, który będzie przedstawiony w formie filmu, który nam wysłała. Niestety czynności służbowe, które pełni dzisiaj, y, powodują to, że nie może wystąpić bezpośrednio przed naszą kamerą.
W związku z ogólnopolską akcją protestacyjną rolników policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Łosicach przez cały okres trwania protestu na terenie naszego powiatu będą czuwać nad bezpieczeństwem i zapewnieniem spokoju uczestnikom zgromadzenia oraz nad utrzymaniem ładu i porządku publicznego w rejonie miejscowości Kózki. Funkcjonariusze ruchu drogowego na bieżąco kierują ruchem oraz wskazują możliwe drogi objazdu. Na chwilę obecną protest przebiega bez żadnych incydentów. Apelujemy do wszystkich kierowców o zrozumienie oraz cierpliwość na drogach. Prosimy o wcześniejsze zaplanowanie trasy i skorzystanie z dostępnych objazdów. O wszystkich utrudnieniach będziemy informować na bieżąco. Zachęcamy także do monitorowania komunikatów wydawanych przez zarządców dróg oraz lokalne media. Na czas trwania protestu warto także skorzystać z aplikacji informujących o natężeniu ruchu na danej trasie i wyszukiwać alternatywne drogi dojazdowe do wyznaczonego miejsca.
To wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym y, odcinku odnośnie protestu rolników na drodze krajowej numer dziewiętnaście w miejscowości Kózki. Dziękujemy bardzo, zapraszamy do subskrybowania naszego kanału.